Nie. To ty Zuto mówiłeś?
Nie, nie, nie. Rafcio.
Spoko, spoko. Ciekawe, czy tam Zuto.
Do, do was nie dobiegnę w takim razie.
Luz, ja mam jedenaście sekund i zaraz schodzę.
Zapewne się koło mnie zrespicie, albo tam, gdzie jest najbliżej misja.
Uwaga i wybierz sojusznika. No wybieram ciebie.
To poczekam. Ja muszę być w bezruchu, żebyś się do mnie telepał. Wiesz, nie mogę. Nie mogę się teleport... Nie mogę się ruszać wtedy. Cię wywali gdzieś daleko. O, jesteś. Git.
A, jestem. Jestem kilometry stąd. Widzę helikopter w ogóle. Jezu. To są te Dada Corps, czy jak to się nazywa? Dobra, spadajmy stąd. To jest, kurczę, jakiś wysokolevelowy obszar. Trzeba by to porozkminiać. Znajdźmy helikopter, wracajmy na ten podstawowy teren.
A gdzie jest ten helikopter jakiś?
Albo nawet... Może na pociąg da się wsiąść, te pociągi jeżdżą stąd. No jakby pociągiem można dojechać w sumie w drugą stronę.
Chyba tutaj pociągów nie dodaję, ja nie wiem, nie jestem pewny.
Ej, tu jest helikopter. To przylecimy po ciebie. dwieście metrów ode mnie.
Chyba że będzie pociąg.
Czekaj, tam pogadam z czatem. Jak bardzo jestem lama, jeżeli nie rozpoznam, co za gra. Ej, no nie, gra jest fajna, to jest kurde... Ee, fajny tytuł, chodzi się taki trochę Splinter Cell. Jest trudna, wymagająca, ciekawa. Ja będę prowadził jakby co.
Dobra.
Jest w ogóle motorek.
To co, motorem jedziemy może? <laughs>
Nie, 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 wróćmy na początkową tą. O, w dobrym stanie helikopter.
A ktoś tutaj wylądował już nim. <laughs> Jest Zula. Zuto.
Daj mi oznaczenie jakąś, nie wiem, jakieś miejsce z tego pierwszego e, świata, krainy pierwszej. Jeszcze nie wiem, czy nie widzę chyba tego. Sobie sam oznaczę. E, pierwsza to jest Itakuła, tak?
Ja ci ustawiłem na pięć kilometrów <laughs> trasę. Ale mogę ją odznaczyć, to pojedziemy tam, polecimy tam, gdzie jest dwa i osiem.
Rebeliancka stacja nadawcza. Dobra, super. Po drodze jest jakaś baza. Mi się wydaje, że można by ją obadać w sumie.
Wiesz co? Polećmy tutaj tą mis- misję poboczną, zdobądźmy te leki, bo ja potrzebuję te leki.
Sportowa fura El Polita tu jest. Ja bym tutaj sprawdził, co się dzieje. W ogóle, ej, napadamy na konwój? Macie jak go wygodnie strzelać z tego helikoptera?
Właśnie. No właśnie, ja chciałem na te leki napaść. Znaczy nie, to nie jest napad na leki. Tylko tam da... Aha, dobra, tutaj na dole jest, spoko. To dawaj go. Musisz im zalecić drogę. Że ja nie mogę być partnerem.
Także patrzę tak. No, mi się nie wydaje, że nic tam, to jest pierwszy level, więc powinien mi cokolwiek zrobić.
Tylko że ja jestem jako pasażer. I nie mogę strzelać.
Ładnie padło.
Escort vehicle is destroyed.
Dobra.
I ląduję tutaj, spróbujemy jakoś przeżyć.
O, zepsuli.
Jakoś to jest chyba słowo Boże. Idę zabezpieczę te zapasy tutaj, bo jak...
A da się jeszcze je zabezpieczyć, chociaż są zniszczone? O kurde, są.
Nie, da się czy nie?
Tak.
Clear out. Pass word to the rebels to come get the radio.
Super, no i proszę, tysiąc punktów zrobione.
Chodźmy tam na leki teraz. Gdzie?
Teraz tylko jakoś przejść.
Nie, musimy uciekać, wiesz? Bo tutaj nas cały czas będą.
Nie, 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 bo tu jest, tu jest jeszcze misja jedna. Pozaznaczam szybko gości. Wy żyjecie, nie?
Nie. <laughs> Mówię, że tutaj zaraz unikat przyleci.
Kurde, nie wiem jak do was podejść, żeby wam nie zrobić krzywdy, żeby nie zginąć.
Goście latają jak porąbani.
Dobra, kurde, spadam się ze się w ciężarówce mojej, dobra? To jest najbezpieczniejszy sposób.
Yy, dobra.
Okej.
Wonziu, gdzie ty tam do bazy im wleciałeś? Zaraz zginiesz.
Nie, nie, jestem co ty, jestem obok, obok tego, bez obaw.
No, to wygląda, jakbyś do bazy im wjechał.
Los, los. To jest taka... Jakaś w ogóle beczka zakopana w ziemniaki.
Dobra, jestem.
Dobra, wezmę jakiś fajny samochód.
Żeby ten wziąć od cywila samochód, musisz mu strzelić.
Eee, co tam jeszcze? Złoto biedny.
Strzel mu w auto.
Nie, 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 to oni się poddają, jak im celujesz tylko.
Ucieknie. Nie.
Okay, złoto, złoto jeszcze tam jakoś umiera, ciekawe. A. Dobra, złoto, a, a może się nie zatrzymałem, czekaj. Zatrzymajmy się, złoto, teraz spróbuj się spełnić.
A, no właśnie, dobra. Okej. Kurde, muzyka.
Dobra, trudno, na razie zrobimy bez niego, nie wiem czemu. Tu jest jakieś nieoznaczone miejsce, to sprawdźmy, co tu jest, żeby wiedzieć na przyszłość.
Okej.
Gracz patrol chce dołączyć. Sekundę, wciskam tak, escape i mówię akceptuj.
Co to za muzyka? No ja ją wyłączyłem, no zaraz mi się YouTube dowali.
Patrol jesteś? On był grał z nami już chyba, nie?
Tak, tak. A wonziu, da się tą muzykę jakoś wyłączyć?
Second target.
Bo coś jest nie tak z nią.
Kilku biednych chłopców tu jest, nic ciekawego, ale można by wbić ich, wystrzelać dla sportu.
No właśnie, gra nie rozumie mikrofonu. To jest problem.
Co?
Że gra nie rozumie mikrofonu.
Mm.
Mam problem z tym, z push to talk.
Aha, a to możesz sobie ustawić ten poziom.
No, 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 mam wszystko ustawione. Teraz muszę ten...
A, nie działa.
Nie, wyłącza się po jakimś czasie.
Okej.
Muszę mieć automatic.
E, ale ten, jeszcze możesz wyłącz w Windowsie ustawi- w ustawieniach sprzętu, bo Windows ma takie bzdurne pomysły czasami. E, tam automatycznie to,
Aha, przechwytywanie tego sprzętu, tak? Rozumiem, rozumiem. No ale jak na automatycznym działa, no to...
to jest, nie, jest przechwytywanie, potem e, że sam sobie reguluje poziom, bo może ci jakoś tak ci podwyższa, to nie wiem, coś takiego głupiego może robić.
Mm. Ja wiem, wiem o co ci chodzi, wiem.
Hmm.
Potem to sprawdzę.
Bo jakiś rebelianci tu podłączyli.
Their L T's trying to run.
O Boże, że przestraszyłem jakiegoś porucznika, który uciekł.
Target eliminated.
No, co za gościu. Przejechał mnie.
Spoko, wyrzuciłem go, zabrałem mu ciężarówkę i... I co?
Kurde, te boty są naprawdę nieokrzesane.
Ale co, on zginął przez to, że go wyjąłem z tego? Bo, bo on cię rozjechał, ten cały prezes, nie?
Ta. Ta.
Eee, a nic, to się kiedyś gościu tutaj teguje. Czy w Boliwii każdy ma śmigłowiec? Tak, moment. Tu jest jakiś e, punkt umiejętności, sto metrów dalej. sto metrów czy... Wezmę samochód.
Te boty są nieokrzesane, już mnie raz przejechał jeden bot.
Czekaj, tutaj jest z nami.
Wszyscy są.
Proponuję, żeby każdy wziął własny. Jezu, ej, można jechać w bagażniku.
Ten do tego, do bagażnika. <laughs> Do bagażnika wbił.
Ej. Ciekawe, czy na masce można jechać.
To, to, tego nie wiedziałem, że można wbić. Do...
Nie, nie, to jest w ogóle patent. Wreszcie jakaś rewolucja od Ubisoftu.
O, patrz na to! Otworzył bagażnik i strzelać będzie z niego. Dodatkową ochronę ma.
E, dobra. E, tu są punkty umiejętności, jak ktoś jeszcze nie miał.
Tak.
I też chcę jechać w bagażniku w sumie. I dalej tu jest jeszcze spluwa.
Get back before they make you.
Tylko tu jest farma, więc tam są prawdopodobnie też te kurde jełopy.
Got another right there.
Wy zaznaczacie, co?
Big store.
Jest dużo świń. <laughs> Fajnie tutaj.
The drone is up. Eyes on target five.
Nie no, to powinno być kurde banalne, ale... Proponuję ich pozabijać gołymi rękami. <clears throat> Albo sprawdzić ten strzał synchroniczny.
Pod nich ustawić, wiesz. Jedynkę biorę.
Ja idę z lewej strony. Ej, jak to działa?
Shit, they spotted us.
My musimy, my musimy coś wcisnąć, tak?
Się ustawić między nimi.
Shit, take cover!
O, dobra. <clears throat> Jeden mnie wyhaczył, to tyle tam pod ten strzał.
He's dead.
Już cię ratuję.
<laughs> Dzięki.
We're clear.
<laughs> Um.
Ale dreszcze.
Dobra, no wyszło w miarę.
Damn! Man, if you shot straight, I wouldn't get fucked up!
Nie no, jak to śmieszne. E, skrzynka z bronią, skrzynka z bronią.
Ale to jest tylko skrzynka z bronią, więc nic się chyba to... To jest tylko oposażenie swoje.
Ja dostałem celownik panoramiczny jakiś.
A, no to ja to musiałem już robić, skoro tutaj nie mam.
No, widzę, że wszędzie można wpaść. A, bo skrzynka z bronią potem się zmienia w zwykłe miejsce, gdzie ten. Dobra, my idziemy w sumie gdzie teraz? E, ty zaznaczyłeś jakieś miejsce fajne. Tutaj, nie?
Ja bym leki zrobił, wiesz? Helikopter z lekami przewieźć.
Okej. To, to zaznacz jeszcze raz to, bo nie wiem, czy mi to wyleciało.
Ja zaznaczę. Y, to jest punkt C.
Rebeliancka stacja nadawcza? Nie.
Y, punkt C. Masz zaznaczone po lewej stronie. Jak patrzysz na mnie.
Aha, dobra, widzę. No to to. To co, co by pasowało polecieć, nie?
A masz helikopter?
Kurde, głupio, że tutaj nie można na przykład... Czekaj, patrol coś tam, coś tam daje, dołączam. Szkoda, że nie można na przykład wsiąść na pakę. W takim, kurde, jakby nie było pick-upie.
A, bo replay robimy. No dobra, no to można jechać teraz. No to co, będziemy tak stali? E, robimy coś.
Tak, kto prowadzi? Okej, fajnie, można się wychylić, wychylić elegancko. Przyjemne to.
Fajne, nie? Ja dopiero dzisiaj się dowiedziałem, że można się w bagażniku chować. No. <laughs>
Tak, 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 to motyw z bagażnikiem jest w ogóle mega.
Ma osłonę jeszcze od góry. <laughs>
Wiesz co, czekaj, kto tam prowadzi?
Kurde, trudno mi.
Ej, to po drodze jest helikopter. Jakbyś mógł zobaczyć na punkt A. Polecimy helikopterem, zawsze jest przyjemnie. Ja mogę pilotować.
Dobra.
Poczekaj, zwolnię, bo to na stówę.
I don't know if these resistance guys are up for this.
Moment.
Take it easy, man. How many times we work with locals?
Robię szybki skan.
They'll step up when it counts.
Nie, jakieś, to jakieś dzieciarnie mieszka, nikt konkretny.
I guess. But most of these
To jest jakiś burz.
Ja w ogóle tam punkt.
farmers and ex-dealers. They ain't never been in real combat.
Nie, wonziu leci.
They've seen war. Plus, they know the terrain and they know the enemy.
They'll come through. We just gotta show 'em we got their backs.
To leci?
Hope so.
Nie wiem, ja, ja bym z chęcią, wiesz co, zrobił rekonesans, tylko czekaj, wezmę sobie punkt
Otherwise, it's four versus four thousand.
That could be worse.
doświadczenia, bo to jeszcze, jeszcze tutaj nie byłem.
How's that?
Could be four versus four thousand and one.
Yy...
True.
No to fajnie to jest.
Dobra, to ja tego nie mam. To ja tego nie mam, bo ja już to zrobiłem, okej.
Już tu byłeś, no. <clears throat> Czekaj, to patrol prowadzi, słyszysz mnie, nie? Tam daj na czacie tak albo nie, żeby tylko wiedzieć.
Dobra, zarobiście. Słuchaj, słuchaj, słuchaj. E, to co, ta e, misja poboczna C, nie?
Te leki, no.
Dobra. Ja proponuję, by ich wysnajpić w ogóle z helikoptera.
Potrzebuję do odblokowania czegoś.
Piu, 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 piu.
No, można spróbować w ostateczności.
Albo jeden, żeby był, że dwóch na ziemi. Ja będę, na, ja będę z na helikopterze, to byłoby słodkie. Kurde. Masz, masz już spadochron w ogóle? Dobra, wiesz co? Zatrzymaj się na chwilę, wyślę dronkę i zrobimy rekonesans.
Mogę odblokować. Zawsze.
Uwaga. Eee... Super.
Target number two. There. Third target. There.
Tu jest jakiś taki wypasiony helikopter w ogóle. Eee... I to jest misja przejmij helikopter, rajd po leki. Powinno pójść super gładko, nie? <laughs>
Connection lost.
Powinien.
Ja bym zrobił to jakoś tak spektakularnie, że jeden z nas by zeskoczył na spadochronie z wysokości, reszta by go osłaniała, to było nie... <laughs> Wiem, że pewnie nic nie wyjdzie, ale... Co tak ci piszczy w tym helikopterze w ogóle? Ej, słuchaj, ee, kto tam prowadzi? Ee, patrol, tak? Jakbyś mógł się ustawić trochę bardziej w, bo, prawym bokiem do nich, to ja będę mógł zasnajpować tych gości. O, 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 ja bo jestem po prawej stronie. Dobra, super. I musisz oddalić się od bazy niestety. Troszkę, troszkę. Okej, dobra. Moment. I teraz... Bo jeden się oddalił, to go capnę. Jeśli dobrze pójdzie. To jest B w ogóle. O, jest zoom jeszcze mogę regulować. Kurde, jakbyś zszedł parę metrów w dół.
Connected.
Okej, dobra, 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 dobra. Super. Teraz tak, dwóch gości. Daj mi sekundę, sprzątnę dwóch gości, myślę, jak dobrze pójdzie. Aha. Dobra, sorry. Dobra, chciałem dobrze, widzę, że to snajpowanie jest ciekawsze. <clears throat> Uwaga, teraz zrobimy akcję. Uwaga. Okej.
Better pop that chute soon!
Ej, nie, dobra, jak się po cichu to będą te akcje wychodziły spoko. Sorry, chłopaki. <laughs> Okej, helikopter ucieka, nie? <clears throat> Dobra.
Dobrze, było źle, dobrze.
Warto zapamiętać, że helikoptery uciekają.
Copter, get down.
<laughs> Zginęliśmy nawet nie otwierając.
Poleciał sobie, nie?
<laughs>
Nie otworzyliśmy nawet spadochronów.
Jezu, niezniszczalny człowiek.
Aha, to jest ten helikopter, który mamy przejąć tutaj u góry. On ucieka nam. No, dawaj, gonić go, jak macie. Dobra.
Ej, jeszcze posiłki przyleciały.
Go ostrzelać fajnie, dawać ten. Myślę, że nie ucieknie, mam go na widoku cały czas.
Aha, no tylko leci do góry i tam ten. No dobrze.
Na widoku, jakby co. Spróbuję go zestrzelić.
O Boże, to z boku co mnie zaszło tutaj.
Damn it.
<clears throat> Okej.
Guess the rebels are going to have to go without for a bit.
Och, nie udało się.
Zjedli nas, nie?
Mm.
Tak.
Na cicho chyba zrobić, żeby nam nie uciekł.
Looks like we've riled them up.
No nic, no prawie się udało.
We rattled somebody's cage.
Było, było fajnie.
That's one down.
A, zbugowani ludzie. Widziałeś ty to? Oni niby są w aucie, a tak naprawdę yy, oni już nie żyją dawno.
That's it, we're clear. Good shooting. Let's clean up and move on.
Bo takie coś, że oni na, y, w samochodzie y, po prostu żyją, strzelasz do nich, ale nic się im nie dzieje, nie? A oni nie żyją.
To, to tam, nie wiem, żeby ich męczyć w samochodzie, trzeba mieć tego perka do walki w samochodzie, gdzie. Tam jest taki specjalny perk, który sprawia, że... E... Czyli to ładunek wybuchowy to któryś z was tutaj zostawił?
Uważaj, bo to może wybuchnąć.
No wiem, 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 dlatego się upewniam. Okej. <laughs> Okej.
I'm driving.
Dobra, wie, wiecie co? Ja będę musiał kon...
Ej, tam jest helikopter jeszcze przecież. Moment, moment.
A? Patrz, ile tu zasobów jest.
Jest helikopter jeszcze i ja nie wziąłem jakichś dokumentów.
Zasoby dużo. Gdzie to są jakieś zasoby?
Nie wiem, to wy pewnie może je mieliście już. To były jakieś dokumenty,
Są.
I can fly it.
które...
Są, są, są.
Okej. Okej, co to jest?
We'll let the rebels know where to find these supplies. They can pay us back later.
Spoko, niech dymi, niech dymi. Nic się mu nie stanie.
Dobra, ee, proponuję zrobić w takim razie... Co tu jest fajnego jeszcze? No.
Ja będę musiał spadać, wiesz?
Spoko, spoko.
Możecie kogoś na moje miejsce.
Ee, ja bardzo chętnie. Tu są ważne dane pod A. <laughs> Dymi na czarno pod diesel. <laughs>
Co wy tam robicie u góry?
These Bolivianos don't seem all that happy to see us.
Nie, wszystko jest pod kontrolą.
Can you blame them?
<clears throat>
If a bunch of random folks walked into your neighborhood with guns, would you run up and hug them?
<laughs> Oj,
If they were as
A.
zlecieliście? Nie.
sexy as me, yeah.
To wygląda.
Locals will be a lot happier once we start clearing out cartel strongholds.
Dobra, słuchaj, zwolnij, puszczę dronkę.
I don't know. A lot of these people rely on the cartel for work, shelter, food, medicine, even religion.
Dobra, to ja zwalniam miejsce komuś w takim razie.
Sucks to be us.
Hearts and minds.
Dobra, heja.
Hearts and minds.
No.
We make the cartel appear weak, resistance will come around.
Hej, dwa drony widzę. Cześć, cześć. Was potem dodam do tego, do znajomych.
Ej, ja robię desant.
Jak coś.